Jimmy, co się z tobą stało i Fredem, gdy, gdy mnie tam porwali? Bo Lukas tam przyjechał z Nate'em, ale nie wiem, co z wami. I to opan- opancerzone z jakimiś rakietami, cokolwiek.
Ogarnie się.
Nie, no taki je jeżdżący, jeżdżący.
Mo mogę...
Mu się rozerwała skóra i miał, miał jakieś robotyczne części nogi, robotyczne ręki i oczy miał takie jak haker wtedy, pamiętacie jak zdjąłeś? Ty, gdzie ty idziesz? Co? Ej, pomocy! Dawajcie tu! Dobra, leżą. Co to jest za broń, ty? Kto to jest ten Lukas? Lukas, kto to jest?
Nie pytaj mnie! Ogarnąłem go.
Jak to?
Żartuję, nie wiem, nie, nie, nie kojarzę go z kościoła, nie wiem do końca, kto to jest.
Dobra, chodź tu, ten. Kurde, ja tu bez ciuchów jestem, zaraz się podpalę. Tu chodzą jeden, dawaj.
Ale biorę Jasona.
Dobra, zabieraj Jasona, szybko. Zaraz tu się leci cała policja i ten reszta, o kurde. Cholera, dawaj do tego. A, insurgent się pali, odejdź, odejdź. Uważaj. O kurde. Ty, dobra, Lukas, gdzie jesteś? Lukas, halo. Ja uciekam do jak jakiegoś auta. Widzimy się na bazie mojej. Słyszysz? Halo, Lukas. O kurde. Wsiadaj, wsiadaj szybko. Ale się ten, kiera miejscówka. Dobra, mamy wszystko, czego potrzebowaliśmy. Wsiadaj. Z Jasonem. Jedziemy na moją dziuplę, jest blisko. Tam zapatrzymy tego. Jasona. O kurde. Cholera.
Człowieku, jedyne...
Kieruj, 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 kieruj.
Czekaj, czekaj, spokojnie, Jason.
Jed... Nie, jedyne co wiem to ramię, brzuch, nogi.
Zaraz, zaraz cię ogarniemy. Gdzie ty byłeś przez ten, ten cały czas?
Dobra.
Dziękuję.
W Liberty City, człowieku, miałem tam kilka
Jak
O kurde, o
życia.
Liberty City, jak się...
kurde, o, o. Cholera. Dobra, czekaj, wysiadka.
No.
Chodźcie na, na nogach. Dawajcie.
Gdzie jechać, gdzie jechać, gdzie jechać?
Ta, e, do mojej bazy tutaj prosto i w, le, w, w lewo. No, kojarzysz tą moją bazę, nie?
Jaką twoją bazę?
No nie kojarzysz tej bazy mojej? P- pokazywałem przecież.
Po lewo?
Prosto, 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 nie tu, przecież tu nie ma bazy. Dawaj, dawaj, szybko, bo się wykrwawia, dawaj tu.
Tam nie był mechanik?
Już tu nie ma mechaników jego.
Nie było, czy ty, trochę, trochę i spaliło się.
Tu w lewo?
Tutaj, no, tu w lewo. Jest ten przecież mój taki magazyn.
No i nie... A dobra, to...
Ty, policja tu chyba jest, bo są te, dobra, tutaj wjeżdżaj.
Gdzie się tu wjeżdżało? Tędy?
Tutaj, tutaj, tak, tak, tak. Dawaj, szybko, szybko. Dobra, wjeżdżaj tu.
Uhuhu, a co to za felgi?
Ty się nie odzywaj, kurwa.
Ty, Nate, jesteś na radiu?
Kurwa, gdzie jest medyk?
No, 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 co, co?
Ty, wiesz co, podjeżdżaj do nas, ty, do, na moją lokalizację.
A gdzie medyk?
Ogarnąłem tą pluskwę.
Dobra, już chwila. Dobra.
E, nie wiem, gdzie jest medyk. O, samo, sami to ogarniemy.
Kurwa, medyk spierdolił.
Dobra, wyciągniemy z tą kulę i tyle. Dobra, przynieś mi sprzęt, ja się, ja to ogarnę. Co my tu mamy?
Tak myślę, że w prawym ramieniu kula, kula, tyle.
No. Wiem, spokojnie, czekaj, dobra. Dawaj. Wyciągamy to już szybko. O kurde, dobra. To była niezła noc, ale... Co się w sumie ten, znaczy, nie wiem, skąd jakby, kurde, nie rozumiem jednej rzeczy, Jason, nie? No bo już się ogarnęliśmy, wszystko, wszystko jest okej. Tam rana ci się kiedyś może zagoi, ale nie rozumiem, po co, po co czy, o, ty byłeś im potrzebny, bo coś ten Brian mówił, nie?
Zagoj. Wiesz co?
No.
Robiłem, miałem jeden biznes taki lewy do załatwienia w Liberty, nie?
No, ale myślisz, żeby to chcieli jakiś twój biznes ten?
No nie, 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 to nie chodziło o mój biznes, to chodziło jakby połowicznie o mój biznes, tak ci powiem.
Hmm.
Miałem z takim jednym kolegą z Liberty. Ty, ty pamiętasz tego Markusa z Liberty? Okej.
E, Markusa...
Znaczy Lukas.
Cho...
Nie, do Lukasa mówię.
A.
Do Lukasa mówię. Taki inny był.
A...
Markus yy, Nitto.
No bo Markus to jest nasz medyk, nie?
Ten, który, te, ten, ten, który cię kiedyś sprzedał raz?
Wiem, wiem, wiem. Nitto. Nitto. Ta, ta, ten co w szkole
A.
Nie wiem.
A.
zajaranie w kiblu.
W ogóle ten, ci powiem, że tyle cię ominęło.
Wie, pamiętasz którego?
No pamiętam którego, no.
To
Ty.
I co z nim?
człowieku, to właśnie on, nie, miał ze mną biznes do załatwienia, jakiś przemyt broni. Znowu. Człowieku wzięła właśnie ten typ, nie wiem kto to był, nie wiem co to było. Wziął mnie, w ogóle weź.
A po chuj ty dotykasz broni, jak ty dał jesteś?
Eee, wiesz co, trochę pieniędzy potrzebowałem, bo ma, mama znowu, ma, wiesz, że mama znowu jest chora.
Nie wiem. Dobra, Jason, wszystko spoko, ale do rzeczy, do rzeczy, stary, co oni ten?
No to człowieku torturowali mnie, po nogach biczowali, po...
Ale wyciągnąłeś, chciałeś chciał jakieś informacje czy coś, bo mówił, że jest już, jesteś już niepotrzebny.
Yy, człowieku chcieli coś, chcieli coś o Los Santos, właśnie coś o was.
A, no dobra, może nie wiem. Słuchaj, musisz, musisz mniej teraz wyjeżdżać tak sam, poza Los Santos.
Chcieli też wiedzieć o moich... Chcieli mi... Wiesz, wiesz co, chcieli też lewe, coś wiedzieć o moich lewych przekrętach właśnie mechanika.
Dobra, tylko ty debilu skończony.
Hm.
Ogarnij się z tym wyjeżdżaniem i nic nie mówieniem nam, ponieważ potem się zosta- zostawiasz nas na nie wiadomo jak ile czasu, potem cię nie ma.
Oni... Co? Nie wiadomo, co się z tobą dzieje.
I się okazuje, że kurde w Liberty znowu byłeś na wakacjach, sobie wymyśliłeś jakieś wakacje.
Człowieku... Był, pojechałem do Liberty, bo mama znowu ma, nawraca jej się ten Alzheimer.
Hm, no dobra.
Mama sobie poradzi, przecież masz tatę. Dobra, po prostu jak chociaż gdzieś wyjeżdżasz, to chociaż informuj mnie albo kurde Davida, albo nie wiem kogoś, a
Właśnie.
Dobra, następnym razem będę.
nie, że kurde ci nie ma. Bo patrz teraz gdzie skończyłeś.
Trochę słabo.
Le, lepiej jest, lepiej.
Ta, ale e, słuchaj, bo trochę cię ominęło, nie? Ten, e, nie, nie wiem, czy kojarzysz, czy pamiętasz tego, tego, e, Brada, ale on się stał tym, tym szefem kartelu.
No. Tak.
Znaczy był zawsze, tylko był szpiegiem u nas i nas szpiegował.
E, okazał się też moim bratem i który mi ten, postrzelił, postrzelił mi w oko i już nie mam oka i straciłem rękę przez niego i...
Tak. A ty jak ty nie masz ręki, a?
No mam protezę.
A, widzę, a oka nie masz?
No nie mam. I ogólnie Dre nie żyje, nie wiem, co ci mam tu jeszcze powiedzieć. Wszystkie, większość bar spalonych, tylko znaczy ten, te no, nowe są teraz, ten, przeze mnie i przez, przez Marka.
A mój, mój mechanik jak się trzyma?
No jeszcze się trzyma, ale nie wiadomo, ile to będzie. Skoro wiedzą o tobie, to myślę, że się mogą za, za ciebie wziąć w każdej chwili. Myślę, że nie wiem, Brian albo specjalnie nie trafił, albo... Albo właśnie może ten, miał swojego cela, bo przecież mówił, że jesteś nieprzydatny, może chciał się... No tak samo z Drejem chciał, zrobił i...
Mam uczucie, człowieku nie, że ja jestem im przydatny, bo mam uczucie, że oni mogą mnie szpiegować.
No. Nie wiem, stary, ale możesz...
Wiem, że tu jesteśmy bezpieczni na razie.
No jesteś, jesteś bezpieczny, to jest jedno z najbardziej bezpiecznych miejsc teraz. Ale niepokoi mnie tylko to, że gościu chciał, już cię prawie po prostu odstrzelił tak samo jak Dreja, nie? Po prostu widziałem fle flashbacki normalnie.
Ja, tylko człowieku, z tego co ja go obserwowałem, bo on zauważył, że jestem taki dobry właśnie przez was w akcjach, dlatego chciał się do was dowiedzieć, to ja zna, jeździłem jako jego prawa ręka, nie?
No. No.
Zawsze. I on zawsze jak właśnie, on prawie tak samo z wszystkimi się ten rozliczał, tak jak z, z nami, nie?
Się zabrać.
To w każdego, któremu se, kogo serio nikt nie potrzebował, on, to go strz- im strzelał w łeb po trzy kulki.
No, no, no. Aha. No, brakowało mi ciebie, Jason.
Wiesz co, mi ciebie też. Tutaj naszego medyka też, tego debila też.
No, wszystkich. A to jest ogólnie nowy gościu, Nate. Nasz...
Nate, a to nie jest nasz stary meczek?
Nie, to jest gościu Hitman, Assassin.
Witam.
Mi, miło, miło poznać.
E, Słuchaj, Nate, mam do ciebie sprawę, bo e, dałem tam pluskwę, tą co ty tam ogarnąłeś ostatnio do auta Briana, on nim odjechał i wydaje mi się, że mamy na niego loka- namiar lokalizację ten na żywo, więc masz tutaj ten, e, taki nadajnik powiedzmy, znaczy tą drugą część, odbiornik bardziej.
Mhm. No.
Tu masz, na, na takim małym ekraniku ci pokazuję dokładnie, gdzie to jest.
Dzięki.
Weź mi to ogarnij teraz, w takim razie. E, I zbieramy się na noc e, w tym, ten, gdzieś w okolicy tego, musimy zobaczyć, gdzie, co się, czemu tam auto, to auto stoi, bo stoi teraz ten, w miejscu.
Mhm. Dobra.
No.
To to ogarnę i ci dam znać.
To. Dobra, to radar tam jest zaparkowany. Też nieźle, że Andrew go skończył w jedną noc. Wczoraj mu dałem projekt, a dzisiaj to skończył. No ale dobra, przyda się na akcję, przetestujemy to auto.
Boże, ja jaki temat.
Ogólnie to tak, plan jest, panowie, taki, że e, ty mówiłeś ten, Lukas, że na tym, tym tablecie Dreja widziałeś, że ten G P S, który tam podłożyłem tą pluskwę, już tu dwa razy to auto podjeżdżało do tego magazynu, tak?
No, no, no.
No, no to ogólnie t-, tym autem ostatnio odjechał Brian, więc prawdopodobnie może nim znowu przyjechać. W tym magazynie coś się dzieje, więc no... I wiemy raczej, że dzisiaj też przyjadą. Ale więc musimy być zaraz gotowi. Akcja jest ten, w tłumik, wszyscy muszą mieć tłumiki. No i czekamy tak naprawdę, kiedy przyjadą, jeśli przyjadą.
Dobra. Ja już będę biegał na dół, jakby co.
Likwidujemy ich. Nie, nie, jeszcze nie wbiegaj, jeszcze nie wbiegamy. Przygotowani jesteście?
Jedzie, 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 jedzie.
Ta, ta, ta.
Jedzie? Gdzie? O, coś jedzie, ty.
To jedzie, jedzie coś.
Tak, to ten, to ten, no.
Widzisz go na tablecie?
Tak, widzę.
Dobra, trzeba obserwować. Ja sobie wezmę snajperkę, zobaczę, co tam się dzieje. Ty, to Brian!
Wyszedł z auta.
Ty. On coś tam gada, podszedł do jednego, coś tam gada z nim. Jakby się wykłócał. Tam podchodzą do niego żołnierze jacyś. Ty, on w ogóle w jakiejś koszuli sobie przyszedł. Jak na jakiś dzień biznesowy.
No a co, mam założyć zrobić taki strój?
Jakby miał jakieś spotkanie biznesowe i tam dobra.
Wchodzicie tam, czy czekam na razie?
Czyli. No jak weszli tam, to poczekajmy tak, nie wiem, chwilę i możemy tam wchodzić, tylko tak. Najpierw zobaczmy, ile tam do końca jest ludzi wszystkich, zanim tam pójdziemy na sucho, nie? E, ty, Nate, byś tu został na schroniu, nie?
Dobra, dobra.
Dobra.
Jak ten to najwyżej tam potem podbiję do was.
E, widzicie jeszcze kogoś? Bo ja widzę trzech ludzi na zewnątrz, a dwóch chyba, czy tam trzech weszło też do środka.
Przy autach ktoś jest, przy autach ktoś jest.
Dobra, to chodźcie, tutaj powoli schodzimy. E, weźcie sobie jakieś, nie wiem, pistolety na razie z tłumikiem.
Nie przygotowałem, aha.
Chyba, chyba że macie karabiny.
Tylko karabin mam.
No dobra, ja mam pistolet akurat. Znaczy karabin też mam, ale trudno. Dobra, spoko.
Jak coś, to wyszedł jakiś. Teraz.
No, chodźcie tu, przejdziemy przez ulicę i później się ten, powoli, nie, nie, już po, jak przebiegnemy przez ulicę, to już nie biegajcie.
Do środka. Chyba wraca.
Spokojnie.
Wrócił do środka jak coś.
Ty, tu jest jeden, tu jest jeden.
Ale dwóch i tak jest przed bramą.
Dobra. Leży. Chodźcie do kolejnych. Ja, ja się zajmę kolejnymi.
E, są przy bramie, przy bramie, przy bramie.
Y. Leży.
Tak?
Ty, czekajcie, kamery są wszystkie wyłączone?
Ty, a gdzie oni? Tak, ja wyłączyłem, wyłączyłem, spokojnie.
Dobra, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj. Właśnie nie wiem, czy oni są, chyba tutaj. Ty, pusto, pusto. Pusto w tym biurze. I niemożliwe, że tu jest ty, tyle ty.
Chłopaki.
Ej, chodźcie, tu jest jeszcze coś.
A może tu gdzieś jest jakaś ten, takie wiesz, tajne przejście czy
Nie wiem, może.
Ukryte, a
coś.
Chodźcie, tu jest jakieś przejście, mam drzwi, mam drzwi jakieś.
może uk...
Chodźcie tu.
No właśnie.
A, tu jest kibel.
Tu jest gdzieś ukryte przejście jakieś.
Dobra, schodzę do was.
Co, co jest jakieś ukryte przejście?
Nie, nie skocz, nie skocz, nie skocz, zostań tam, zostań tam.
Ej, ej, jest jakaś beczka.
Masz tam zostać.
Patrz, patrz!
David.
Co, czekaj, czekaj.
David, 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 patrz, patrz.
Wejdę pierwszy. Dobra, wchodzę. O kurde! Ej, odsuńcie się, odsuńcie się, odsuńcie się! Kurde, mówię, odsuńcie się! No, odsuń się! O cholera.
Co się dzieje, bo słyszę strzały.
O kurwa, dostałem tyle razy.
Dawaj do nas.
Spadamy stąd, za dużo ich tu jest.
Leży, leży. Mamy to.
Dawajcie, bo tu R P G chcę tam wysłać do tej, tej. Chodźcie, spadamy stąd. Można w sumie te, te insurgenty wysadzić. Co tam się dzieje?
Wybiegają.
Dobra, o kurde.
Brian, Brian, Brian jest.
Wyszedł? Dobra, strzelam.
Ucieka! Siada do ich sprzętu.
Dobra, chodźcie.
A, jestem przy aucie już.
Podejdź pod nas, jak możesz.
Jest, jestem już przy toreadorze, czekaj, już podjeżdżam.
Kto to jest?
Brian, tu jest Brian, Brian.
Strzelaj się do niego.
A z toreadorem jakby co.
Kurde, uciekł nam. Tegoż... Ej, wychodzą, wychodzą, wychodzą.
Dobra, chyba wszyscy leżą tam, możemy stąd spadać. Nate, złaź do nas. Dawaj na wyspę. Ten do kanałów tu wjeździesz, musimy tam popłynąć.
Gdzie dokładnie są kanały? Tutaj, tak?
No tutaj w lewo, lewo, no. Powinny być kanały zaraz z tego mostu, nie?
To wiem, co jechać.
Dobra, niezła akcja była. Tutaj w lewo masz zjazd, no. Tutaj.
Tak, tam jest głęboka woda. A to nie wiem, czy jest barierka.
O kurde.
Ból, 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 ból.
U. Dobra, nie, jest nieźle. Dobra, płyń na wyspę Andrewa. Znaczy na wojskową wyspę, nie?
Dobra.
O, fajne to auto.
No zaprojektował nam to, nie?